Jest takie miejsce na ziemi jak dom nadziei. Tu miło czas spędzamy, zawsze pyszne jedzonko mamy. Wszystkich bezdomnych, ubogich zapraszamy, bo dom nadziei ich życie zmieni.
Siostry o nas dobrze dbają, zawsze dobre rady dają i we wszystkim nam pomagają.
Biskup Andrzej wciąż nas wspiera, płaszcz modlitwy rozpościera. Czas ubogich ważna era.
Siostra Jordana od rana roześmiana, z alkomatem każdego wita. Ile wczoraj piłeś? Pyta.
Siostra Aneta to anioł, nie kobieta. Każdego opierze, każdemu pomoże. Daj jej siłę, Panie Boże.
Siostra Aldona Domu Nadziei, korona jest aniołem otoczona. Przez Pana Boga dla nas stworzona.
Siostra Rafaela codziennie nas rozwesela. To jest nasza ukochana siostra Rafaela.
Ojciec Damian o każdej porze. Ojciec Damian o każdej porze modlitwę odmówić pomoże. Jest cierpliwy jak Bałtyckie morze.
Mamy fajnych wolontariuszy, żadna słabość ich nie skruszy. Radość ich mury kruszy.
Jest takie
Miejsce na ziemi jak dom nadziei. Tu miło czas spędzamy, zawsze pyszne jedzonko mamy. Wszystkich bezdomnych, ubogich zapraszamy, bo dom nadziei ich życie zmieni.